Zagraniczni piłkarze powiązani z Polską. Lukas Podolski, a więc mistrz świata z dwa tysiące czternastego roku, zdobywca Pucharu Niemiec oraz mistrzostwa z Bayernem, a także Pucharu Anglii z Arsenalem, nigdy nie wstydził się polskich korzeni. Urodził się on w Gliwicach, od kilku lat gra w Górniku Zabrze i bardzo dobrze mówi w języku polskim. Najlepszy strzelec w historii mundialu oraz zdobywca Mistrzostwa Świata, czyli Miroslav Klose, urodził się w Opolu. Dwukrotny mistrz Niemiec z Bayernem sam przyznaje, że w rodzinnym domu rozmawia zarówno po niemiecku, jak i po polsku. Paulo Dybala, którego dziadek przed drugą wojną światową wyemigrował do Argentyny, sam przyznaje, że mimo włoskiego obywatelstwa sam czuje się bardziej Polakiem niż Włochem. Jest on pięciokrotnym mistrzem Włoch z Juventusem, a także mistrzem świata sprzed trzech lat. Filipe Luis, którego dziadek emigrował do Brazylii, posiada polskie obywatelstwo. Polski Związek Piłki Nożnej był zainteresowany zaproponowaniem mu reprezentowania biało-czerwonych barw. Jest on legendą Atletico Madryt, z którym zdobył Mistrzostwo Hiszpanii oraz zwycięzcą Copa America. Który z tych piłkarzy, twoim zdaniem, dałby najwięcej reprezentacji Polski? Daj znać w komentarzu. Na dziś to już tyle. Zapraszam do polubienia i obserwacji mojego kanału. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!